Siemano widzowie. Tak jak wam obiecywałem, jutro opening. W Restarcie. Jeszcze wam coś pokażę. To będą dwa ostatnie odcinki, czyli jutro i dzisiaj. Pokażę wam coś jeszcze, widzowie. Sobie tylko wypróbujemy. Czekajcie, widzowie, robię cięcie, bo mi się nie chce wczytać. Wczytujemy, widzowie. Okej.
To the holder.
12 godzin 22 minuty. Dobra, zaczynamy wypróbowanie Squeaka. Uuu. Na pewno będę chciał go dropnąć, widzowie. Kurde, widzowie, to się chyba. Kurde, muszę wyjść, widzowie, na razie. Dobra, widzowie. Teraz wam tylko jeszcze ulta pokażę i myślę, że już będziemy kończyć nagrywać zaraz. Taki ma zasięg ult. Pyk. Jak rzucicie stałego, to widzicie, jak ten jak bije, a jak tak orzucicie na przykład. O, to jest różnica. Dobra, widzowie. Także ulta jest taki zasięg, a tak o taki. Dobra, i to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.